Cześć, ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Zaczynamy nową grę, nową przygodę. Będziemy grali w NoteQuest. Jest to gra darmowa, znaczy gra ma podstawową wersję, czyli taką bazową i ta wersja jest darmowa. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę na większą przygodę, większą wybór klas i ras, to jest płatny dodatek Extended Worlds bodajże. No, ja tego dodatku nie mam, będziemy grywać tutaj tylko podstawkę, czyli tą darmową wersję. Tu i tak jest bardzo dużo kontentu. Jednakże chciałabym zaznaczyć, że z tego co widziałam na YouTubie, jak inni grali w rozszerzoną wersję, to jest jednak taki troszeczkę inny wymiar gry. Troszeczkę inaczej się gra, więc jak komuś się spodoba podstawka, to wydaje mi się, że może z czystym sumieniem spróbować sobie do dodatku. Ja dodatku nie mam, ale mam podstawkę, będziemy ją ogrywać dzisiaj. Twórcą jest Tiago Junges, czyli znany nam gostek z Ronina. To jest twórca też Ronina, więc myślę, że będzie fajna rozgrywka na podstawie tego, że już graliśmy w grę od tego twórcy. Dobrze. I tak, grę zaczniemy od tworzenia postaci. I potrzebujemy kilka rzutów kością, żeby tę postać stworzyć. Ogólnie twórca tutaj już nam zapowiada, że będziemy ginąć w tej grze. I to nie jeden raz, że gra nie jest łatwa, żeby się nie przejmować, jak zginiemy, więc tutaj będą postacie rotować mocno. Tu słuchajcie, nawet jest <laughs> graveyard przygotowany. <laughs> Tak, twórca tutaj, żeby wpisać imię, jaka nazwa podziemi i przyczyna śmierci. Także no, jest wprost mówione, że to nie jest prosta rozgrywka. Ok, zaczniemy tutaj od rzutu na rasę. Rzucamy na rasę, jest to rzut 2 razy D6. Także zobaczmy, mamy 10. 10 to jest cat person, czyli osobowość kocia. Jesteśmy kotem, kotostworzeniem. Okej, mamy bardzo dużo HP, bo mamy 19, chociaż mogło być więcej, ale moglibyśmy mieć mniej. Także jesteśmy kotem. Cat person. I cat person ma zdolność, że możemy sprzedawać wyposażenie w mieście za podwójną cenę. Także rzeczy, które zbierzemy, które będziemy mogli sprzedawać, czyli equipment to są chyba te rzeczy stąd, czyli nie z plecaka, ale z wyposażenia, czyli na przykład biżuteria, co fajnie można sprzedawać, za podwójną cenę. To jest spoko, to jest spoko umiejętność.
Mamy 19 HP. Tak nierówno, ale niech będzie. I teraz rzućmy sobie na klasę. Aha, jeszcze tu będzie plus ile HP na z klasy mamy. Ale dobra, najpierw rzućmy, a potem ja dopiszę. 5. 5, czyli scholar, czyli jakiś uczony, nauczyciel. Koci nauczyciel, no przecież to dość normalne, że koty uczą, nie? Od kotów się można wiele nauczyć po prostu. I to nam daje niestety plus 0 HP, czyli nie muszę nic dopisywać. Ale zaczynamy grę z trzema losowymi, podstawowymi zaklęciami i mamy daggera, czyli jakiś taki mieczek, który rzucamy D6 minus 1 damage'a. Tak se bym powiedziała na start, bo mamy minus damage, mamy zmniejszony o 1, więc możemy nawet wyrzucić 0 damage'a, jakby się postarał. I te trzy spele tutaj możemy sobie rzucić na spele. Tutaj mamy tak. I to są użycia, czyli ogólnie zaklęcia się zużywają, ale możemy je bodajże odnowić. Tak, zaklęcia nam się odświeżają w mieście. Więc, ale możemy mieć więcej sztuk zaklęcia, możemy mieć kilka, co nam też pozwala jednym zaklęciem dysponować kilka razy, bo możemy mieć kilka scrolli, to jest ok. Nie tu, jesteśmy teraz tu. Rzucamy 3 razy na zaklęcie D6 i mamy 5, czyli lightning. 6 damage'a dla pojedynczego potwora. Dobra, ja będę to zaznaczać, że taką rameczką, nie wiem, czy to widać. Rameczka jest, więc jest użycie, więc jak skreślę, to będzie bez użycia. Nie wiem, jak to kurczę zaznaczyć. No ale jest, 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 jest. I aha, jeszcze dwa zaklęcia, czyli lightning 3, czyli teleport. Teleportuje mnie do dowolnego, pustego pokoju. Możemy użyć, żeby uciec z bitwy, z bitki, także fajne. Też mamy jedno użycie. Dobra, ostatnie zaklęcie to 4, czyli Cold Ray. 4 damage'a dla jednego potwora. I ten potwór nie może atakować w następnej turze. O, to fajne. Dobra, mamy 3 różne zaklęcia. Nie jest źle. Aha, jeszcze muszę wpisać klasę. Dobrze. I wypadałoby jakieś imię naszemu kotkowi wymyśleć. Tu akurat mam 100 unikalnych NPC names. Zobaczymy, czy nasza postać będzie female czy male, bo tutaj są różne imiona. Więc wyrzućmy sobie D-setką.
Mamy 76. Tak, 76. Czyli cat. O, nie wierzę. Przez K, co prawda przez K, ale cat jak kot. To się idealnie złożyło. Dobrze. I teraz będziemy tworzyć nasze dungeony. Zobaczymy, gdzie się tam podziejemy. To jest 6 różnych typów dungeonów i każdy z tych typów ma swoje własne tabelki do rzucenia, także to jest bardzo fajne. Więc rzucamy kością i mamy tak, raz. Tomb, czyli grobowiec. Grobowiec of the Flaming, grobowiec płonącej klątwy. Czyli Tomb of the Flaming Curse. Grobowiec płonącej klątwy. Dobrze, pali w rączki. <laughs> Dobrze, więc zapiszmy sobie nazwę naszego dungeona. Tutaj mamy taką specjalną karteczkę na takie rzeczy. To chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tworzenie. Tak. No dobrze, super. Mamy do dyspozycji 10 pochodni. I pochodnie są bardzo ważne, bo gdy zabraknie nam pochodni, po prostu przegrywamy grę, co nie jest fajne. Mamy 10 pochodni i przy wejściu do naszego dungeonu już zużywamy jedną, ale zanim to sobie znajdziemy... O, tu mamy takie piękne tabelki, proszę bardzo. No jest napisane, że ktoś bardzo ważny był tutaj pochowany. I widzę przed sobą duże kamienne drzwi. Za nim długi korytarz z drzwiami na końcu i drzwiami po dwóch stronach. Czyli mamy korytarz z trzema wyjściami. Ok, więc narysujmy sobie to tutaj na naszej mapce. Zacznijmy może, startujemy sobie tutaj. Tu jest start. S jak start. I mamy korytarz z, czyli drzwi na końcu. I po dwóch stronach tego korytarza też są drzwi. I przy wejściu właśnie do tego grobowca na pewno zużywamy jedną z pochodni. Pochodnie są potrzebne do różnych czynności w tych podziemiach. Między innymi rozbrojenie pułapek na przykład. Dobra. I tak, i teraz wszystkie te drzwi uznajemy, że mogą być zamknięte. Ja sobie napiszę takie znaki zapytania malutkie.
Przy wszystkich drzwiach. I jak ja będę sprawdzać, czy te drzwi są zamknięte, czy nie, wtedy ten znak zapytania zmażę. I tak, zacznijmy sobie od tych drzwi, czyli wchodzimy tutaj do pokoju numer 1, zobaczymy, co tu się dzieje. No więc my jesteśmy w korytarzu, więc będziemy rzucać na tą środkową tabelkę na korytarz. Gdzie idziemy? Uwaga. 3, czyli szeroki pokój z innymi drzwiami. Czyli mamy jedne drzwi, szeroki pokój. Tam są jakieś standardy, jeżeli chodzi o to, ile każdy pokój ma mieć, ale ja nie pamiętam tego, więc będę sobie na bieżąco to wymyślać. Szeroki pokój będzie miał 2 na 4 po prostu. 2 na 4 i tu zrobimy kolejne drzwi. Aha! Zanim w ogóle z tym pokojem mogłabym coś zrobić, powinnam rzucić na to, czy drzwi są zamknięte. Więc rzućmy sobie na te drzwi i mamy 4, czyli są otwarte, unlocked. 1 to pułapka, 2, 3 to zamknięte, 4, 5, 6 to jest odblokowane. Więc tak, żeby nie było, że tak, mamy tutaj po kolei, najpierw powinnam te drzwi odblokować, a potem zobaczyć, co jest w środku. Bo czasami drzwi są zamknięte i wtedy nie mogę ich po prostu, nie mogę sprawdzić, co jest w środku. Muszę mieć klucz, żeby otworzyć drzwi. Ale jeszcze jest akcja otwierania drzwi za pomocą zużywania pochodni. Mogę też odblokować. Czyli dobrze, czy nie tylko kluczem. Dobrze wiedzieć na przyszłość. No i mamy ten pokój. I teraz tak, jeżeli chodzi o pokoje, o roomy, tak jakby pomieszczenia, rzucamy na content i na potwory. Zawsze. W pokoju zawsze jest content, coś zawiera ten pokój i jest potwór. Więc rzucamy 2, 2D6. Mamy 7, czyli sarkofag z skrzynią w środku. Skrzynia, już wam mówię, co to jest skrzynia. Tak, w przypadku znalezienia skrzyni rzucamy dwoma kośćmi. Kość z wyższą wartością pokazuje, ile monet znajduje się w środku. A kość z niższą wartością pokazuje, ile skarbów mamy w środku. Jeżeli są obie kości mają wartość 1, to skrzynia jest pusta, a była to pułapka po prostu. Ale zanim ogarniemy tą skrzynię, to zobaczmy sobie, czy jest jakiś potwór w środku. Także rzucam. I mamy 12, czyli Giant Spider. Nie, przepraszam, tak, dobrze, Giant Spider.
Dobrze, dobrze. To jest pokój numer 1. Ma specjalną umiejętność. Nie ma lutu chyba. Tak, nie ma lutu. Ma paraliżowanie. Kiedy wyrzucę jedynkę na swojej kości, następny atak paraliżuje mnie na ileś tam tur. To jest bardzo niefajne. To jest bardzo niefajne. Ojejku, to jest masakryczne. On jest tylko jeden, ale ma 10 HP. Jest bardzo dużo i 4 damage'a, czyli on zawsze nam zadaje 4 damage'a, nieważne co. 4 damage'a, okej. No dobra. Więc zaczynamy bitkę. Więc ja rzucam kością, mam D6 minus 1. 4, czyli 3, czyli zostaje mu, jak ma 10 HP, zostaje mu 7. I teraz on atakuje po prostu za 4. I to jest tak jakby nie ma, on nie rzuca żadnej kości, po prostu jego damage jest stały. Za 4, czyli mamy 15 HP obecnie. I znowu ja atakuję. Czyli rzucam kością. No nie! No nie, jedynka. Dostajemy, jak to tam było? <laughs> Czekajcie, muszę doczytać. Dobra, na ile tur mnie sparaliżuje ten pająk? Na 5. 5 razy 4 to jest 20. Nie przeżyjemy tego spotkania. Ja się na to nie godzę. <laughs> Musimy, słuchajcie, uciekać. Musimy uciekać. O, mu 7 HP. Nawet go nie zabijemy. Dobra, teleport. Teleport do empty room, no do koridora, no uciekamy do korytarz, nie? Tak, czyli tutaj ten pająk został, <laughs> on tu został niestety. Dalej tam jest. Nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby on nas sparaliżował na 5 tur. To jest strasznie dużo. Strasznie dużo. Trochę przestraszyłam się, można powiedzieć, tego pająka. Ale na szczęście mamy nasz teleport, także luz. Nie jest źle. Dobra. Okej, no powiem wam, że początki trudne, ale tak bywa, tak bywa. Jest tu też skrzynia. Jest tu skrzynia. Ja tu napiszę, że jest tu skrzynia, która na nas poczeka, jak pokonamy tego potwora, o ile go pokonamy. Czyli tu jest potwór i skrzynka. <laughs> Ale mamy jeszcze inne wariacje, inne możliwości, także spoko, damy radę. No dobrze, to na pierwszy odcinek myślę, że byłoby tyle. Mam nadzieję, że Wam ta gra podeszła, że będziecie chcieli oglądać jej kontynuację, bo będziemy kontynuować przygodę w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa, cześć, pa, pa!